Ok? I teraz tak. Uwaga, patrz uważnie, patrzcie wszyscy. Jeden węzeł znika, patrz Asia tutaj, trzymaj mocno linę. Uwaga. O. Drugi węzeł znika. I moi drodzy, teraz najcięższa część triku. Uwaga, uwaga. Asia znika. Nie, żartowałem. Wielkie brawa do mojej asystentki. Wracaj na swoje miejsce.
Dzień Dziecka jest świętem obchodzonym niemal na całym świecie, a tradycja jego świętowania liczy już sobie przeszło pół wieku. Polanica Zdrój w tym roku zabrała dzieci w piracką podróż pełną przygody, zabawy i muzyki. W programie znalazła się m.in. Wioska Piratów pełna animacji i atrakcji.
Nie spodziewaliśmy się takiej ilości dzieci, ale się cieszymy, dlatego że dopisało wszystko i pogoda, i właśnie frekwencja małych i dużych dzieci. Dziś bawimy się na piracką nutę.
Dużo by wymieniać. Mamy moc atrakcji, jest stanowisko z dwoma dmuchańcami, następnie mamy stanowisko z alkogoglami, gdzie dzieci mogą przejść przez tor przeszkód. Później mamy stanowisko malowania na folii, gdzie dzieci malują armaty, kule armatnie, statki i wszystko, co trzeba piratowi. Mamy też limbo do pirackiej muzyki. Dzieci mogą stać się prawdziwymi piratami dzięki malunkom oraz tatuażom brokatowym. Mogą też zapleść sobie warkoczyki. Mamy stanowisko do przeciągania okrętowej liny oraz miecze pirackie, którymi dzieci mogą zapolować na dukaty.
Bardzo fajnie się bawimy. Skorzystałyśmy z warkoczyków i teraz czekamy na malowanie twarzy.
Bardzo dobry pomysł, korzystałem z przeciągania lin. Jeszcze byłem na tym dmuchańcu.
Ogólnie jest tutaj bardzo super i bym tu chciała zostać, aż to się skończy.
W tamtym roku byłam i w tym roku przyszłam ponownie, ponieważ polecam imprezy w Polanicy Zdrój i składam najserdeczniejsze życzenia wszystkim nam, ponieważ każdy jest dzieckiem. Wszystkiego najlepszego.
Dla wszystkich dzieci dużo radości, szczęścia i dużo słodyczy.
Z okazji dzisiejszego święta, wielkiego święta wszystkich dzieciaków, najserdeczniejsze życzenia. Wielu, wielu beztroskich lat, świetnej zabawy na co dzień, wspaniałych prezentów i wszystkiego, wszystkiego co najlepsze. Wszystkiego dobrego.
Bawimy się z Regionalną Szkołą Turystyczną, jest pyszna budka, współpracujemy z Gminną Komisją Rozwiązywania Spraw Alkoholowych. Wszystko to bez nich nie miałoby takiej mocy, jaka jest za nami i z tego się bardzo cieszymy i wszystkim dzieciom życzymy wszystkiego najlepszego, małym i też dużym.